Siemanko, z tej strony piedzioch sześć trzy siedem i dzisiaj wam zaprezentuję Stack M. O tak od sześciu lat. Yy, yy, dwa players, piętnaście minut play maksimum i to jest opakowanie. Chyba już będziecie wiedzieć, jak się w to gra. No to y, wypakowujemy z tego takie klocuszki i układamy właśnie o taką wieżę. Tak. Czekajcie. Patrzcie. Tak. Na odwrót. Tak. Czekajcie, ułożę to i wrócę do was. Wróciliśmy po krótkiej przerwie, no to ułożyłem. Teraz to jest taka wieża i tak, tak. I gram się na tym, zaczyna, że trzeba przesunąć ten klocek i żeby to nie spadło. I patrzcie, jak przesunę ten, to się wszystko przesunie i spadnie. I ten gracz, który tak zrobi, przegrywa. No to komentujcie, subskrybujcie, narka.
Buduję ta.